Dziś jesteśmy na zupełnie innej siłowni, jak widzicie, i będziemy się skupiać na moim priorytecie. Jednym z dwóch, na którym będę teraz bardzo, bardzo mocno kładł nacisk. W ogóle, ziomeczku, to nasz kanał przeżywa drugą młodość. trzy tysiące ponad subskrypcji w tym miesiącu, dwa i pół miliona wyświetleń. Dzięki wam. To wszystko dzięki wam. Ale musimy iść dalej do góry, musimy iść jeszcze wyżej. Także jeżeli możesz, zostaw suba, komentarz, łapkę w górę i na dole masz taką opcję podbicie materiału. W poniedziałek szczególnie. Każdy z was może podbić materiał, dzięki temu dotrzemy do większej ilości osób. Także dzięki bardzo i lecimy dalej. Lecimy po siedemdziesiąt tysięcy subów, a potem setka. W ogóle tak naprawdę jesteśmy gotowi na to, żeby stworzyć jakikolwiek priorytet i skupić się na jakiejś partii, a nie na całości. Tak jak już pewnie wywnioskowaliście, to gdy jesteśmy osobami troszeczkę zaawansowanymi, osoby początkujące nie potrzebują priorytetu. Wszystko jest wtedy u nas priorytetami. Tak naprawdę musimy zbudować podstawę na początku. Gdy już przejdziemy jakiś okres budowania, zapewne dwa lata, bo tyle mniej więcej powinniśmy i najwięcej i najlepiej wyciągniemy z treningu full body workout, wtedy możemy go rozbić sobie na na przykład upper lower czy push pull. Ale na początku skupmy się na całkowitej dobudowie. Wtedy po okresie redukcji wiemy, gdzie czego brakuje, już możemy zauważyć tak naprawdę, że coś bardzo mocno odstaje. I wtedy dajemy większą objętość na daną partię. I u mnie to będzie mhm, poślad i barki. Dzisiaj skupimy się właśnie na pośladkach i troszeczkę ogólnie na całych nogach. Ale na priorytecie są poślady.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough.
Jeżeli mówimy o czuciu mięśniowym, mamy partię, którą mieliśmy długi czas problem rozwijać, to warto naprawdę zmniejszyć ten ciężar i jednak skupić się na perfekcyjnej technice i żeby każdy ten ruch był z tym czuciem. Oczywiście nie z wydłużeniem nadmiernym tego ruchu, ale lepiej troszeczkę dopiąć, skupić się bardziej i jeszcze bardziej tak naprawdę połączyć się z tą techniką, żeby ona była dosłownie dogłaskana. I w drugą stronę, jeżeli teraz przesadzaliśmy z techniką, to czasami warto się zastanowić, czy w tych ostatnich powtórzeniach, szczególnie jeżeli mamy jakieś ćwiczenie, które jest izolacją, na przykład plecy, prawda, mamy sobie ściąganie jednorącz, czy nie warto tych ostatnich jednego, dwóch, trzech powtórzeń troszeczkę nachwiać, tak Wiecie, w kwestii rozsądku oczywiście, żeby też nie zrobić sobie krzywdy, ale musicie znaleźć sposób dla siebie. I ktoś będzie mówił, że to nie jest optymalne. Optymalny jest progres.
It's like you're sticky stuck, I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough uh. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with a
Jeżeli mówimy o obieraniu priorytetu, musimy wziąć pod uwagę objętość. Czyli jeżeli na przykład chcemy zrobić większą objętość na czwórki, to z czegoś musimy odjąć. Czyli z partii, która jest A dominująca, B najlepiej duża. Bo jeżeli mamy taką właśnie partię jak czwórki, która jest dla nas priorytetem obecnie, no to musimy odciążyć troszeczkę układ nerwowy. W moim przypadku są to plecy, które będę trenował tylko raz w tygodniu, a czwórki bądź pośladki będą dwa razy, bo czwórki troszeczkę ta obszerna część mogłaby być większa. Także muszę coś na, na ten moment poświęcić na zasadzie utrzymania, żeby też coś dodać. I jeżeli mówimy również o objętości, nie musimy zaczynać od razu od najwyższej. Powiedzmy, sześć pierwszych tygodni widzimy, że sobie rośniemy, progresujemy, ale w pewnym momencie nie czujemy już takiej obolałości. Nasz progres nadal zmierza, ale wiemy, że możemy zrobić więcej, czujemy się regeneracyjnie lepiej, to dlaczego nie dodać jednej, dwóch serii? Nie musimy dodawać pięciu serii, wystarczy jedną, dwie, tak naprawdę, żeby dalej progresować i żeby dać ten bodziec.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your great.
Kolejny bardzo ważny punkt, jeżeli chodzi o dobór naszego priorytetu i poprawę owego, będzie to fakt, że nie wszystkie ćwiczenia są dla ciebie. Nie każdy A łączy się z, do-, z każdym ćwiczeniem tak samo, B potrafi wykonać dane ćwiczenie tak samo, mimo że mówi się, że wszystko i wszystkie ćwiczenia da się zrobić, to nie. <laughs> Nie wszystkie ćwiczenia każdy może zrobić z powodu prostego. Nie każdy ma tą samą mobilność, nie każdy ma te same prezy-, predyspozycje.
Też musimy wziąć pod uwagę dźwignię, musimy wziąć pod uwagę ustawienia, także nie każde ćwiczenie jest dla Ciebie.
Hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest of go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Dobra, jedyne ćwiczenie na dwójki, które w sumie robię w tygodniu, czyli uginanie siedząc. Moim zdaniem najlepsza wersja. Można dociągnąć aż do tyłka i pełne rozciągnięcie zrobić. Także lecimy. Ja ogólnie nie skupiam się mocno na dwójkach, bo mam je przerośnięte, ale to będzie wystarczający bodziec, żeby one zostały. Kolejny ważny punkt co do dzisiejszego tematu materiału, dobór siłowni. I wiem, że to może być bardzo problematyczne pod tym względem, że jedna siłownia może być dalej, druga bliżej, jedna może kosztować więcej, druga mniej. Ale jeżeli macie swój priorytet i chcecie naprawdę nad czym się skupić, no niestety maszyny często mogą Wam pomóc. I dobór odpowiedniej siłowni, z takiej, która ma właśnie dostęp do odpowiedniego sprzętu, może być kluczowy. Także też do przemyślenia. Szczególnie, że w dzisiejszych czasach no, mamy dostęp do takiej ilości maszyn. I tak, wiem, że wszystko da się jakoś zastąpić, oczywiście, ale jeżeli jest opcja, to czemu nie wykorzystać czegoś, co w stu procentach nam pomoże?
Rocks, we out here moving boulders, now we ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers, you better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if
Ważne też jest w poprawie partii, albo w zbudowaniu jakiejkolwiek, praca blisko upadku. Ktoś zaraz powie, ale dlaczego nie do upadku? Bo większość z nas pracuje blisko upadku.
Co mam na myśli? Jakbym stanął nad wami, albo gdybyście wy stanęli nade mną, prawdopodobnie zrobiłbym jedno bądź dwa powtórzenia więcej. Także tak, okej, pracujecie do upadku, super, cieszę się, jeżeli to robicie, pracujcie do upadku, ale większość z nas pracuje blisko upadku i tego się trzymajmy. Starajmy się jakąś formę progresji robić. Nie możemy stać w miejscu. Musi to być czy dołożenie powtórzenia, czy dołożenie lekko ciężaru, czy poprawa techniki, czy większa objętość. Bardzo ważna rzecz w poprawie danej partii. Upewnij się, że nie robisz za dużo, byle jak. Co mam na myśli? Mamy na przykład R D, w którym gdy wydłużymy ruch za bardzo, będziemy angażowali za mocno dwójki. Jeżeli dwójki mamy dominujące, to jak chcemy poprawić w stu procentach pośladek, który jest naszą słabszą partią? No nie da się. Tak naprawdę, jeżeli zwiększymy wtedy objętość, co się stanie? Będziemy nadal bodźcować mocno tą partię, która jest u nas dominująca, a nigdy nie poprawimy tej, która jest odstająca. Także upewnijcie się, że wykonujecie tyle, co trzeba, z dobrą techniką i dopiero potem będziecie zwiększali tą objętość, jeżeli w ogóle będziecie potrzebowali. Bo jeżeli poprawicie technikę, często to jest klucz. I nie bójcie się nagrać, zobaczyć, co robię źle. Wysłać komuś, słuchaj, jesteś pewien, że mm, to jest dobrze? Czy mogę robić coś lepiej? Zawsze możemy robić coś lepiej. Powinno być takie motto. Dzięki bardzo, że jesteście. To cały trening, jeżeli chodzi o mój priorytet pośladkowy, czyli mieliśmy sobie najpierw kickbacki, potem mieliśmy sobie hip thrusty, mieliśmy wypychania, mieliśmy dwójki leciutko i odwodzenie. To wszystko. Łącznie dziewięć serii na pośladek, trzy na dwójki, trzy na czwórki. Do później, przyjaciele.